Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku z serii FIFA 23 Ultimate Team. Zaczynamy Mistrzostwa Świata i z tej okazji przygotowałem dla was potężny opening. Także jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i lecimy. Zaczynamy od trzech player picków. Dwa player picki za futchampions, jeden 82+. Nawet nie pytajcie, dlaczego są tylko dwa player picki <laughs> za futchampions. Jedziemy. 82+ najpierw. I co nas przywita? Dobra, nic tutaj nie ma ciekawego. Bierzemy Abrahama i lecimy do pików za futchampions. Można trafić Salaha jako najlepszą kartę. Także jedziemy. Dobra, zacznijmy od tego drugiego. 1 z 4 i jest! Dobra, jest trap. Jest trap, to jest dobrze. 88, przyda się. No i drugi. Lecimy. Czy będzie Mohamed Salah? Jest Salah! <laughs> Tak jest! Pięknie! Kurde, 8 minut wystarczyło, żeby trafić Mohameda Salaha. 92. Ja cię kręcę, nie no, to jest już, jak ten opening się zaczyna. Let's go! Let's go! Ho, ho! Bierzemy sobie oczywiście pana Mo Salaha. Ojej, ale będzie śmigał. Ale będzie śmigał Salah. Ho, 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 ho. Teraz będę musiał wyrzucić Dembele chyba ze składu, no bo kurde, trafiłem Salaha. Super, dobra, super, jedziemy dalej. Yes! Przechodzimy do paczek. 44 paczki mamy dzisiaj do otworzenia, ale będzie opening. Już, jak już ten opening się zaczął, Salah trafiony, trap, te player picki były najlepsze w tej Fifie. Z racji, że jest dzisiaj wyjątkowy dzień. Pokażę wam wszystkie paczki. Let's go. Pierwsza paczka oczywiście, jak widzieliście, srebrna. Bertrand. Złota paczka. Dobra, nie ma nic. Kolejna złota paczka. No i dobra, nie ma nawet świecącej karty. Kolejna złota paczka, numer 3. Nie ma znowu świecącej. Czwarta złota paczka. Dobra, jest świecąca karta, ale nie ma ekranów, także pomijamy. Piąta złota paczka. Ile tych złotych paczek to mam? Jest świecąca karta bez ekranów. Jedziemy dalej. <laughs> Kolejna złota paczka. Dobra, mamy ekrany, nawet nie wiem, czy nie walkout. Dobra, nie walkout. Jest Unai Simon. Nie wiem, to już jest chyba siódma złota paczka. Ile tych złotych paczek uzbierałem? Dobra. Tu nie ma nic. Dobra, złota paczka premium, w końcu coś innego. Fabian. Duża złota paczka. Let's go. Handanović. Na razie żadnej karty specjalnej, ale spokojnie, to są na razie te słabsze paczki. Paczka dwóch piłkarzy, zobaczmy. <laughs> O, dobra. Kolejna paczka dwóch piłkarzy. Nie ma ekranów, także let's go dalej. Rzadki piłkarz 75+. Diego Carlos. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Nie ma nic. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy.
Nie ma nic. Kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Nie ma, nie ma. Mieszana paczka piłkarzy wymienna. Ohoho. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Nie ma nic ciekawego. Przechodzimy już do odrobinę lepszych paczek. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Ocena minimalna 81. Nie ma nic w niej. Okej, mała złota paczka piłkarzy Prime. 80 plus minimalnie. No i nic. Kolejna taka sama. Nie ma, kurczę no. Dalszą część odcinka zobaczycie niestety bez kamerki, bo musiałem ją niechcący wyłączyć przy poprawianiu ostrości. Złota paczka rzadkich kart. Są ekrany. Jakie ekrany walkout jest! Manuel Neuer. I to jest paczka wymienna. Jeśli się nie mylę, za kwalifikacje do futchampions, także elegancko będziemy mieli kaskę za pana Manuela Neuera. No to jeszcze raz, złota paczka rzadkich kart. No i tutaj już niestety nic nie ma. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum 82+. Jest coś, jest coś, Hiszpania, Angelino. I inform w środku, Doyle jeszcze, także zarąbiście, przyda się na pewno do jakiegoś SBC. A, tutaj mam kolejną złotą paczkę rzadkich kart, tym razem wymienną. Carlos Soler. Tym razem paczka rzadkich piłkarzy Elektrum wymienna 82+. Jest coś. Hakan Çalhanoğlu. Zostało nam 18 paczek do końca. Na razie Manuel Neuer najlepszy traf. Duża złota paczka piłkarzy Premium 83+ minimalnie. No i zobaczmy. Dobra, Højbjerg. Złota paczka piłkarzy Prime. Nie ma nic w niej. Kolejna złota paczka piłkarzy Prime. To jest za Division Rivals. Dobra, tutaj coś mamy. Anglik. SPO Mount. Mega paczka rzadkich kart. Również za Division Rivals. Jest walkout z informem. Dobra, wiem kto to jest, tylko... Dobra, Belaili, dobra, bo zapomniałem, ale widziałem już kto to jest. I jeszcze Rodri Sterling w środku! Oleż paczka! Dobra, zarąbiście. Let's go, let's go, świetna paka. Świetna paka, jeszcze paczka kontraktów w środku, nie no. Number 2, mega paczka rzadkich kart. <laughs> Tutaj już niestety nic. Okej, zostało nam 14 paczek, już tych najlepszych. Teraz otwórzmy sobie złotą paczkę rzadkich kart. Są tu jakieś najbardziej wyjątkowe złote karty, także zobaczmy. Przekonajmy się, co tutaj będzie. No niestety, w wyjściowej animacji nie ma nic. I w środku jak na razie tutaj też nic nie widzę. Dwa duplikaty i jeden z dwóch piłkarzy. Myślę, że czasowych. Mistrzostw świata. Okej, Domingos Duarte, niech będzie. Domingos Duarte, drugi playerpick na szybkości. Foden, 85, spoko. Dwie karty mundialowe wpadły, ale one były tam gwarantowane, także trzeba to zmienić. Aha, okej, sorry, powiedziałem, że mamy najlepsze 14 paczek, a to jeszcze ta złota paczka kontraktów. Jedziemy teraz z paczką piłkarzy Premier League Prime. Let's go. Ta paczka za postępy w sezonach.
No chyba tylko ekrany. Dobra, będzie to Perisic. Myślałem, że coś może dropnie z tej paczki Premier League Prime, ale okej. Dobra, teraz lecimy. Paczka rzadki, złoty piłkarz, 83+. Okej, Fernando. Pięciu piłkarzy Mistrzostw Świata. Zobaczmy. Okej, Perisic, dobra. Nie, tak, dobrze, dobrze, dobrze. I w środku jeszcze Mertens, Zieliński, Gaja, Sassi. No spoko. Karty czasowe. Teraz paczka piłkarzy z Brazylii, Argentyny lub Hiszpanii 83+. Oczywiście musiała to być Hiszpania, Muniain. Teraz paczka piłkarzy Brazylia, Argentyna, Hiszpania. To jest chyba ta sama. Dobra, znowu Simon. Teraz piłkarz z Francji, Anglii lub Niemiec. 83+. Ekrany gwarantowane. No i chyba tylko je ujrzymy. Anglik, SP, Henderson. No i po raz drugi ta sama paczka. Dobra, Stones. W porządku, zostało nam 5 najlepszych paczek. 3 paczki za 100 tysięcy. Jedna za 50 tysięcy. I oczywiście paczka z gwarantowanym bohaterem World Cup. Ale ją zostawiamy sobie na koniec. Przejdźmy do paczki wymiennej za 50 tysięcy za futchampions. Proszę Państwa, nie ma nic. <laughs> Chyba wyczerpałem szczęście tym Salahem. Teraz wymienna paczka za 100 tysięcy, jedna z trzech. Lecimy. Dobra, jest coś, chyba mamy walkout Anglik, napastnik. Nie będzie walkoutu, będzie to Vardy tylko. I w środku jeszcze, dobra, Inform Lopeza, Kostic. Czy coś do duplikacie ciekawego? No niestety nie. Jedziemy, 84+. Come on, jest ikona, nie wierzę! Kolejny raz Francja! Ej, o! Rolą Blanc! Nie wierzę, po raz kolejny ikona z paczki za 100K. Co to się dzieje? <laughs> O Boże, o Boże. Laurent Blanc. Nie no, to muszę nim grać. Muszę nim grać. <laughs> Laurent Blanc, no kolejna ikona trafiona z paczki za 100K. Oh my goodness. Oh my goodness! Pięknie, pięknie, pięknie! Warto było tyle czekać, żeby kurde teraz trafić taką kartę. Laurent Blanc 89. Nie no. Zobaczmy, co jeszcze w środku będzie. Jest jeszcze Trippier. Ho, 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 ho. Dobra, zobaczmy na duplikaty. Okej, co za opening. Oh my goodness, dobra, 300 tysięcy Laurent Blanc. Ale myślę, że on jest naprawdę świetny, także nie mogę, jak on ma Lentli, to ja nim gram od razu. Trippier także super, fodder 86 inform, przyda się idealnie, idealnie, co za paczka. <laughs> Przechodzimy do trzeciej paczki za 100K. No, czy tutaj będzie kolejna ikona? Tego nie wiem, ale zobaczmy.
Dobra, mamy walkout. Mamy walkout. Włochy Verratti. Kurde, mam go już. Nie. Dwie 8 czwórki, w duplikatach coś jeszcze. No niestety nie. Dobra, na razie quickselluję to. Odzyskam sobie tego Verrattiego z webupa. No i przechodzimy do paczki z gwarantowanym bohaterem World Cup. Zobaczmy, kto zawita do naszego klubu. Let's go. Come on. Ktoś dobry, ktoś dobry. I Cahill. Nie, Kewell! Dobra! Czemu myślałem, że to Cahill? Dobra, Kewell to jest naprawdę dobry traf. Ej. Serio. Mówię serio, to jest dobry traf, naprawdę. Te paczki chyba na rynku? Nie, zobaczcie, dobra, są na rynku. <laughs> Myślałem, że ich nie ma. 400 tysięcy ponad Kewell. 4 na 4. Kurde, naprawdę super. Do składu myślę, że wleci sobie z Premier League. Dobra, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, fajnie. Okej, takim akcentem będę się z wami żegnał. Myślę, że na spokojnie można powiedzieć, że ten opening był najlepszy w FIFA 23 na moim kanale. W następnym odcinku zobaczycie nowy, przepotężny skład z Salahem, Kewellem, także będzie naprawdę super, już nie mogę się doczekać. Dajcie znać, co wy trafiliście, ja się z wami żegnam, życzę wam, żebyście sobie spędzili jak najmilej czas. Do następnego, siemanko!